Siemanerko, siemanerko, kochani, witam Was wszystkich bardzo pięknie, bardzo serdecznie. Słuchajcie, piętnastego oczywiście września w niedzielę, ale witam Was, moi drodzy, pod tytułem dlatego, iż robimy sobie kartę dni, dnia na jutro, czyli na szesnastego, kochani, września. Zapraszam wszystkich miłośników, tych, którzy gdzieś, słuchajcie, lubią wiedzieć, co w jutrzejszym dniu wydarzy się u nich, jakie tutaj energie mogą przyjść, czego mogą się spodziewać. Do odsłuchania oczywiście swojego znaku zodiaku bądź ascendentu, w zależności albo jednego i drugiego, kochani, czasami i też dobrze. Co tutaj ciekawego właśnie moje karty będą chciały Wam przekazać. Oho, ho, ho, czekajcie, bo tutaj karty zaczynają fruwać mi po całym pokoju. Dobra, schyliłam się, podniosłam. No i moi drodzy, lecimy po kolei ze znakami zodiaku. I zaczniemy od tego oczywiście, co, czemu jutro będzie sprzyjała energia. Ale przetasuję sobie karciochy. Co jutro zmierza do każdego znaku. Co jutro zmierza do każdego znaku zodiaku. Co się jutro wydarzy u każdego znaku zodiaku. Dobra. I moi drodzy, czemu jutro sprzyja energia? Bo to są też, słuchajcie, no czasami ważne przekazy, bo jak się za coś zabieramy, to czasami dobrze wiedzieć, czy ma to jakiś głębszy sens, albo tego głębszego sensu nie będzie mieć. Słuchajcie, tutaj jest kluczowe podejmowanie ostatecznych decyzji o wyjściu z jakiegoś ograniczenia, z jakiejś klatki, pułapki, z więzienia. Słuchajcie, są na magicznej chacie prawdopodobnie osoby, które są wpakowane, ja bym powiedziała, w jakąś, kochani, relację bardziej, bo tutaj widzę kogoś w klatce, ktoś kogoś przychodzi, dokarmia, moi drodzy, ale trzyma go na uwięzi. Oczywiście z tej klatki, kochani, możecie wyjść, e, możecie tutaj cokolwiek zrobić, ale tego nie robicie, ale jest jakaś sytuacja tego typu, że są znaki, które w zodiaku, <laughs> które są uwięzione, kochani, w jakichś relacjach, które tak naprawdę, słuchajcie, są waszymi więzieniami. E, dokładnie tak to widzę, nie widzę tego w zupełnie inny sposób. Może tutaj też tak być, że ktoś poboczny Wam w tym pomaga, żeby Was z tej klatki wyciągnąć, ale jakoś tak Wy, widząc to, pomimo tego, że ktoś przychodzi, podaje Wam pomocną dłoń, jakoś tej dłoni nie chcecie chwycić. Z różnych względów możecie się bać, możecie, kochani, nie czuć pewności, nie mieć siły do czegoś, różnorako. Możecie, możecie też być, kochani, przez kogoś zmanipulowani, y, obciążeni, słuchajcie, ktoś może Was szantażować. Są, kochani, naprawdę przeróżne tutaj względy. Ale jesteście w klatce, jesteście w pułapce, jesteście w więzieniu. Słuchajcie, czas, aby tą klatkę opuścić. E, czy Wam się to podoba, czy nie, kochani, karty pokazują dosyć tej karmy, Zakończ tą karmę, podejmij jakąś decyzję, podejmij kluczowe decyzje, nawet takie u co niektórych, że jeżeli faktycznie jest jakaś relacja, jakiś związek, małżeństwo, które, słuchajcie, jest tutaj bardzo mocno już niestety klęską dla kogoś i wiecie doskonale, że z tego nic nie będzie, to nawet, słuchajcie, podjęcie decyzji rozwodowych albo podjęcie decyzji jakichś formalnych tutaj, tak, nie wiem, słuchajcie, podziałów majątków, separacji, nie wiem czego tam. U co niektórych również. Ale generalnie, słuchajcie, macie zrobić wszystko, żeby wyjść z klatki, podjąć tą decyzję ostateczną tutaj a, i, moi drodzy, wyrzucić karty na stół, że ja już w tej klatce siedzieć nie będę, tak? Nieważne, czym, ta, czym te wyjście ma się skończyć, czy rozwodem, czy, słuchajcie, jakąś ostrą kłótnią, czy rozmową, to jest mało istotne tak naprawdę, ale nie pozwalajcie na to, żebyście w tych klatkach siedzieli dalej. Energetyka będzie Wam sprzyjała. Co jutro idzie do baranka? Do baranka jutro idzie, kochani, karta obciążenia, albo będziecie mieć, kochani, naprawdę bardzo dużo gdzieś na swoich plecach trudów, znojów, nie wiem czego, obowiązków. Możecie być zmęczeni, możecie mieć pozbawieni energii, ale to też może być sytuacja, w której, kochani, jesteście obciążeni um, czymkolwiek innym, tak? Jest tutaj ciężkość, dźwigacie coś ciężkiego na swojej duszy, sercu, głowie, plecach. I tak troszeczkę jutro możecie się poczuć. Ja mam nadzieję, że nie cały dzień, baranki, ale no gdzieś tutaj, gdzieś widzę Was, że w pewnym momencie dnia mogą być takie poczucia: Magda, nie mam siły, jestem zmęczona, nie mam energii, nie mam tutaj jakby w ogóle woli walki o cokolwiek, mam tysiące rzeczy na głowie, jeszcze to weszło, tamto weszło, to się schrzaniło, po prostu już nie mam siły na to wszystko. Oczywiście dacie radę, bo to nie jest karta poddawania się, ale ja widzę obciążenie na Waszych plecach. Co jutro idzie do byka? Do nas, moje drogie byczki, jutro idzie, o Boże, nie wiem z jakiego powodu mamy trójkę mieczy. <laughs> Słuchajcie, czegoś nam będzie albo żal, albo będzie nam przykro, albo będzie nam smutno. Chyba że waszej bliskiej osobie będzie smutno, będzie przykro, będzie źle, no i wy tak, wiecie, solidarnie wraz z tą osobą będziecie tutaj gdzieś jakby przeżywać jakiś smutniejszy okres w życiu tej waszej osoby. Bo oczywiście to też może być odwrotność, tak? Ale jeżeli to by było po naszej stronie, no to okej, smucimy się. Ja tutaj w ogóle widzę, że wiecie co, wy możecie dostać jakąś informację, wiadomość. Ja, ja to też u co niektórych widzę w taki sposób, która was y, może zaskoczyć, ale jednocześnie, zasko- tak wiecie co, to nawet nie tyle, że wy, my, my będziemy cierpieć, tylko dostaniemy wiadomość zaskakującą o jakiejś krzywdzie komuś zrobionej.
Bo ja tutaj, słuchajcie, widzę kogoś takiego, co ty mówisz? Ja pierdzielę, ale on zrobił, zrobiła. Być może to jest coś takiego. Może będziecie zaskoczone, bo ktoś zachowa się wobec Was tak, a nie inaczej, no i Was to emocjonalnie też zrani, bo oczywiście jak najbardziej taki tutaj obrót spraw też może mieć miejsce. Albo tak jak powiedziałam, jest to po stronie Waszego partnera, partnerki czy jakiejś tam osoby, no i po prostu Wy dowiecie się o tym, że ona jest w takim stanie, że tutaj przezy-, prze-, prze-, przeżywa jakiś cios, no i Wy tak po prostu będziecie też smutniejsi, będziecie smutniejsi niż normalnie. Co jutro u bliźniąt? Bliźnięta, słuchajcie, będą z czegoś zadowolone, będą się cieszyć. Możecie mieć takie poczucie, że układa się wszystko zgodnie z Waszym planem, że coś poszło tak, jak chcieliście. Spełniły się jakieś Wasze założenia, plany, marzenia, życzenia, to też mogę powiedzieć. Możecie mieć generalnie radosny dzień, bo ta karta też czasami pokazuje, że a dzisiaj tak na luzaka podchodzę do wszystkiego, tak radośnie i w ogóle. Nie wiem, może sobie winko wypiję po pracy i w ogóle obejrzę sobie jakiś fajny film, spędzę miło czas i będzie mi fantastycznie. Coś takiego też może mieć miejsce. E, możecie też, moi drodzy, gdzieś siebie samych chcecie uszczęśliwić, chcecie sobie coś kupić, chcecie coś dla siebie zrobić, nie wiem, pójść do fryzjera, kosmetyczki, słuchajcie, nie wiem gdzie tam na jakieś zakupy. E, ogólnie taki dzień, w którym czujecie po prostu radość, szczęście i spełnienie. Co jutro zmierza do raka? Jeżeli chodzi o raka w dniu jutrzejszym, słuchajcie, nie wiem dlaczego, ale macie tutaj kartę albo zawalczenia ostro o coś, albo poczucia, że ktoś wam, e, słuchajcie, nóż w plecy wpakował. E, jest tutaj coś takiego, wiecie, <clears throat> dosyć dynamicznego, bo to jest taka jedna z gorszych kart w tarocie, która po prostu bardzo mocno pokazuje taki proces walki albo dostania po garbie od kogoś, pole um, takiej nie, niezgodności z jakąś pewną osobą, tak? Gdzieś tutaj jest jakaś zemsta, mściwość, konkurencja, krzyk, hałas, awantura, walka o coś, nie patrząc na uczucia drugiej strony, bądź też ktoś zachowa się wobec Was nie tak, jak powinien, no i Wam zrobi z tego tytułu jakąś tam, powiedzmy, przykrość, albo Wy go zobaczycie w zupełnie innej odsłonie. Jakaś porażka też może być, czyli na przykład coś rak jutro chce zrobić, a i coś na przykład nie wyjdzie. I też możecie mieć takie poczucie, kurczę, miało być tak zajebiście. Więc coś takiego może, kochani, jutro tutaj u Was zagościć. Co jutro u lwa? No proszę bardzo, a lew będzie, słuchajcie, czymś się przejmował, ale nie mam bladego pojęcia czym. Jesteście jutro tacy troszeczkę, powiedziałabym, podłamani, przeżywający coś, martwiący się o coś. Ym, jakiś temat nie schodzi Wam z głowy.
Możecie czasami sobie uronić łzę, kochani, może Wam się zrobić przykro, e, możecie czuć, e, że coś nie idzie właściwie do przodu, bo to jest taka karta depresji, tak? A więc mam jakiś zgryz, mam jakiś tam smutek, nie umiem sobie z czymś radzić, jest mi jakoś źle, czuję jakieś niepokoje, czuję jakieś lęki, przeżywam coś bardzo głęboko. Nie wiem tylko, kochani, co. Być może to jest ktoś w Waszym otoczeniu, bo tak też może być, no ale taka energetyka po Waszej stronie. Okej, a co jutro u panny? Diablisko. Drogie panny, uważajcie, bo diabeł naprawdę ma wiele twarzy, ale to chyba nie muszę nikomu mówić. Uważajcie na manipulantów, zwodzicieli, krętaczy. Słuchajcie, osoby, które mogą chcieć robić coś za waszymi plecami, mogą chcieć tutaj jakieś szantaże stosować, być może, słuchajcie, jakieś zastraszania, może wy się o coś będziecie jutro bały, coś was będzie niepokoiło, może ktoś was do czegoś będzie namawiał, kusił, ale gdyby coś takiego było, że słuchaj, chodź tego, a zrób tak i tak, nie dajcie się skusić, bo jest to gra, którą należy odrzucić. Jest tutaj, słuchajcie, dużo toksyczności. No, może taka sytuacja być, że gdzieś wokół Was jest osoba, która, no niestety, nie pała do Was wielką miłością. I jutro, kochani, odczujecie energię tej osoby albo będziecie mieć styczność z tą osobą, ale jest to niestety, moi drodzy, taki kontakt, no dosyć toksyczny. Należałoby się z tego wyrwać, uciec, yy, słuchajcie, przekreślić takich ludzi, tak, no nie babrać się w tej energii. Delikatnie Wam powiem, uważajcie, bo naprawdę jest tutaj coś, na co musicie zwrócić bardzo głęboką uwagę. Co jutro idzie do wagi? Słuchajcie, nowy początek. Nie wiem, co waga będzie rozpoczynała, ale macie kartę rozpoczynam coś od zera, rozpoczynam coś od początku, zaczynam życie od nowa, wchodzę, nie wiem, słuchajcie, nie wiem, szukam sobie czegoś nowego. Tutaj, kochani, nie wiem, słowem klucz jest coś nowego, tak? Więc nie wiem, jeżeli ktoś z Was, nie wiem, musi coś jutro nowego zrobić, poszukać czegoś nowego, pójść po coś nowego, nie wiem, do sklepu po na przykład nowy odkurzacz. <laughs> No dobra, skojarzyło mi się to tak, ale wiecie, to może być różnorako odebrane, bo każdy z Was ma jakieś tam swoje jakieś różne założenia, to tak jutro coś takiego musi tutaj nastąpić. Nie widzę tutaj, powiedziałabym, spontaniczności, radości i uśmiechów, aczkolwiek być może jakaś waga będzie miała taki spontaniczny, radosny i wesoły dzień, ale raczej Was widzę tak, jakby byście, kochani, gdzieś jutro w różnoraki sposób stwierdzały, ja zaczynam wszystko od początku, ja zaczynam od zera, ja idę po coś nowego, ja chcę czegoś nowego i tak dalej, i tak dalej. Zaczynam nowe zadanie, now-, nowy projekt, nie wiem, słuchajcie, nową znajomość, nowe życie, nie wiem, co to może być, ale idę w kierunku czegoś nowego. Dobra, skorpiony.
U skorpionów, moi drodzy, karta pracy. Skorpion będzie jutro zapracowany albo będzie siedział nad jakimś zadaniem, które jest dla niego istotne, ważne i będzie bardzo mocno się nad tym skupiał. Więc jeżeli jutro ktoś będzie chciał skorpiona gdzieś, słuchajcie, powiedzieć, a chodź, gdzieś tam pójdziemy, coś zrobimy, wątpię, żeby to się udało, bo skorpion ma coś już zaplanowanego i będzie tutaj ogromną ilość czasu temu poświęcał. Po prostu chcecie coś dokończyć, chcecie coś zrobić, chcecie jakąś rzeczą, sprawą czy tematyką się zająć i faktycznie wasza głowa, wasze tutaj całe zaangażowanie pójdzie w tym kierunku. Strzelec. U strzelca, moi drodzy, jest karta kombinatorstwa, ale nie wiem, co wy tam będziecie kombinować, bo tutaj to jest taka karta, gdzie, słuchajcie, my musi-, musicie wziąć sprawy w swoje ręce. Ale czasami te wzięcie spraw w swoje ręce wymaga takiego troszeczkę, słuchajcie, kombinowania. Muszę coś, o to mówiła tak, muszę coś zakombinować, muszę tutaj coś pokombinować, żeby wyszło dobrze. Muszę się za coś zabrać i muszę sama wziąć sprawy w swoje ręce, żeby tutaj pokierować jakąś sprawą tak, a nie inaczej, żeby właśnie było dobrze. Jeżeli to nie jest Wasza karta osobowa, uważajcie na osoby, które mogą próbować Was zwieść. Dobra. Koziorożce. U koziorożca jutro, słuchajcie, no pięknie, macie, słuchajcie, jakiegoś asiora <laughs> szczęśliwego idącego do Was. Coś Was może olbrzymio ucieszyć, słuchajcie, pojawi się jakaś szansa na coś, na coś, co jest dla Was ważne, istotne, na coś, co pomoże, co, na coś, co sprawi, że wasze serducho po prostu będzie się cieszyło, tak? Co dla niektórych może to być nowa relacja, nowy związek, nowa miłość. Oczywiście jak najbardziej tak, ale są też inne rzeczy, słuchajcie, nie tylko nowe związki, nowe miłości. Może to być sytuacja po prostu, że powstanie jakaś szansa na zrealizowanie czegoś i wy się emocjonalnie z tego tytułu bardzo ucieszycie. Zobaczycie tak zwane światełko koziorożca w tunelu. Takiego, wow, dobra, będzie zajebiście, czuję, że to się uda, czuję, że pójdzie to zgodnie z moim planem. A więc coś takiego, moi drodzy, tutaj idzie do Was. A co jutro u wodnika? U wodnika, kochani, w dniu jutrzejszym jest działanie. Jeżeli macie romanse, no to, kochani, romans tutaj wchodzi na tapetę, duża chemia, pasja, ogień. Ponadto, jeżeli nie macie romansu, jest tutaj karta mówiąca o działaniu. Wytyczacie sobie coś, co chcecie jutro zrobić i póki tego nie skończycie, to nie odpuścicie.
Rozumiemy się, bo to jest ktoś, kto ma energię, ma zapał do czegoś, ma jakiś plan, ma jakiś cel, coś tam sobie postawił, ubzdurał, ja dzisiaj muszę to dokończyć i koniec, kropka, i nie pójdę spać, póki tego nie zrobię. Działamy w jakimś kierunku, albo ktoś działa w naszym kierunku, tak? Bo to też może być czyjaś karta, że tutaj ktoś po prostu ma jakiś cel e, z Wami związany i po prostu też nie chce tutaj czegoś odpuścić. Widać tutaj zapał, widać tutaj dynamizm. A co u rybki, kochani? Słuchajcie, nauka, wiedza, informacje, wiadomości, rozmowy, takie bym powiedziała, z których wiele rzeczy możecie się dowiedzieć, możecie coś obejrzeć, możecie z kimś porozmawiać i właśnie z tych źródeł mogą do Was przyjść jakieś nauki, informacje, wiadomości i tak dalej, i tak dalej. Możecie prowadzić dosyć ważne dysputy, rozmowy z jakimś os- jakąś osobą, z którą też dużo fajnych rzeczy wyniesiecie, dowiecie się, może to są jakieś porady też różnego rodzaju, szczera, prawdziwa rozmowa. Związki partnerskie, małżeńskie jutro mogą też odegrać jakąś kluczową rolę. Ustalenie jakichś zasad, ustalenie jakichś planów i przede wszystkim właśnie ta sytuacja, w której, e, słuchajcie, gdzieś tutaj e, możemy się czegoś konkretnego dowiedzieć, jakichś informacji, wiadomości, które Wam się do czegoś po prostu przydadzą. Rybki, tak to, moi drodzy, wygląda. Sprawdzamy sobie jeszcze wahadełeczko na koniec, żebyśmy zobaczyli, jakie jutro, jak jutro energia, jaka energia po prostu do każdego znaku idzie, czy taka, która będzie Wam sprzyjać, czy raczej Was stopować w czymś. Poproszę o przekaz dla baranka. Baranek ma na tak. Poproszę o przekaz dla byka. U byka jest nie, nic nie rób. Poproszę o przekaz dla bliźniąt. Na tak. Poproszę o przekaz dla raczka. U raka jest też nie. Niesprzyjająca, słuchajcie, to też może być niesprzyjająca energia, tak? Bo ja tutaj widzę, rak ma piątkę mieczy, więc być może coś jest niesprzyjającego. U, u byka też tak było, więc może to też jest, słuchajcie, tego typu ruch. Jaka jest, jakie jest przesłanie dla lwa? U lwa jest na tak. Poproszę o przekaz dla panny. Na tak. Dla wagi. Na tak, ale po, po zastanowieniu się. Yy, dla skorpiona. Na tak. Dla strzelca. Też na tak. Dla koziorożca. Na tak. Dla wodnika. Na tak.
I dla rybek na tak. Ok, czyli wiemy, kochani, jakie jutro, jak jutro energetyka będzie również na Was, kochani, wpływała. Dajcie znać oczywiście, jak czujecie karty, jak je odbieracie. Moi drodzy, jak tutaj to wszystko jakby widzicie, jeżeli chodzi o te właśnie karciochy, kochani, na jutro. Ja, kochani, Wam wszystkim życzę jeszcze bardzo miłej i tutaj udanej niedzieli, tak? No bo mamy godzinę dziewiętnastą, więc jeszcze nikt się o tej godzinie <laughs> chyba nie kładzie spać. No i moi drodzy, do usłyszenia jutro, na pewno na tygodniówce. Buziaki.